Witam Państwa, 13 października, wideoblog posła Maxa Kraczkowskiego, Adam Stolarz. W dzisiejszym Gazecie Wyborczej znajdujemy artykuł Tajemnica suchego doku. Opisuje on dzisiejszą umowę nabycia suchego doku w Stoczni Gdynia przez lokalną firmę Christ. Miejmy nadzieję, że będzie to pozytywna rehabilitacja ARP po wcześniejszej wpadce z inwestorem katarskim. Część finansowania tej transakcji dostarczy również agencja z programu wsparcia inicjatyw pobudzających polską gospodarkę. ARP stara się tu działać jako aktywny fundusz venture capital i należy domniemywać, że dokładnie prześwietlono kwestię zdolności kontraktowej klienta, możliwości reanimacji Stoczni Gdynia i odpowiednio zabezpieczono transakcję. Biorąc pod uwagę zjadliwy ton artykułu Gazety Wyborczej na ten temat, zakładam, że obecny zarząd ARP dokonał przede wszystkim dogłębnej analizy biznesowej, pomijając inne aspekty. Trzymajmy kciuki za powodzenie tej transakcji i powrót stoczniowców do pracy.